Siemaneczko, witajcie na moim kanale, ja jestem Amanda, ze mną jest Mati i jest Lena, która śpi. Lena jak jedzie autem zawsze śpi. Mamy godzinę lekko po 7. Na początek chciałam się z wami przywitać, przypomnieć o subskrybowaniu tego kanału, żeby być na bieżąco, bo filmy pojawiają się codziennie o godzinie 15. Wpadajcie również na mojego Instagrama i na mojego TikToka i zapraszam na kanał do Lenki. A w dzisiejszym odcinku przedstawię wam kogoś, nową istotę u nas i po prostu jedziemy teraz za Opole kawałek i no co, więcej będę mówić, jak już chyba dojedziemy. Chciałam tylko się z wami przywitać z samego rańca.
4 days, 4 nights, I'm losing track of time and I wonder who am I. Four eyes, yours, mine, and I wonder who you might be till you open up your mouth and say.
Dobra kochani, taki szybki teleport do domu, bo nie udało mi się tam już ponagrywać. Jesteśmy już z Finiakiem i zaraz wspólnie poznacie, bo Fini też nie wie. Fini nie wie, o co chodzi. Wiesz, o co chodzi? Nie wiesz, o co chodzi, ale się domyślasz, pewnie czujesz od mamusi. Dobra, idziemy. Fini, idziemy gdzie? Nie wiesz jeszcze, jeszcze nic nie wiesz. Ale ogólnie mega się cieszę. Jestem tak podekscytowana dzisiaj, mimo że jestem zmęczona, bo spałam bardzo krótko. Mega się jaram. Tylko najbardziej się boję Fini reakcji, bo Fini jest córeczką mamusi, prawda? Pierwsza córeczka mamusi. No niestety, ale bywa zazdrosną. Fini. Nie, jeszcze nie. No przywitaj się. Ona już mnie obwąchała całą w domu, a tam... Fini, zobacz, co tam jest. Ona nie widzi chyba nawet.
Widzi, widzi, widzi.
Tylko Fini delikatnie.
Delikatnie Fincia.
Tu się pochaj.
Pani tak kazała.
Nie masz.
No, to to jest.
Jakąś muszkę tu ma.
Dobra, zostaw.
No wyjęłam się.
To jest Chloe. Poznajcie Chloe.
Co tam?
Chloe jest siostrą Fini.
Nie wiem, czy mogę ją tak wypuścić teraz już.
Teraz połóż ją, miałam na krótką Fini jakby co.
Masz na krótko?
Co to jest Fini? Tylko mi nie gryź ani nic.
Mogę sobie...
Ja się boję trochę, bo ta Chloe jest taka mała. Tylko Fini delikatnie. Delikatnie, bo ona jest malutka. Boże, patrz, jaka Fini jest duża. Fini, ja nie wiem, jak tak Fini robi, ja się... Ej, tylko nie łapą, nie łapą.
Ona chce się już bawić chyba.
Ona chce się bawić, ale Chloe jest za mała na takie ten.
Co to za wielki piesek? Co to za wielki piesek?
Co to za... Ja się boję, ja się będę bała o niej w domu. Ale czemu szczekasz?
Fajne zwierzę, to piesek.
Popatrz. Dobra, chodźmy mamusi. Chodź się przejść, Fini. My idziemy się przejść, a ona niech sobie tu pobiega, a potem się będziemy kontynuować w domu. Fini? Nie, Fini. Ej, ale ja się boję, że Fini ją tą łapą pacnie, tak jak królika czasem wiesz dla zabawy, tylko że królik jest większy. To jest piesek, ale będziemy mieli wesoło.
Patrz.
Uważaj, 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 Fini, uważaj.
Za jakiś rok się przyzwyczai.
Co? Cześć. Co tam, Fini?
Chloe jest przyzwyczajona.
Chloe martwa ogonkiem, a Fini czeka. Ej, Finiacze.
Chloe się chyba boi.
Fini, to to jest.
Fini, spokojnie, spokojnie. Tu jedna je, tam jest druga.
Best friend forever.
Więc no, małymi kroczkami, ale musimy pilnować, żeby wszystko było git. Hejo, Fini, cześć! Boże, jaka ty jesteś malutka. Fini już lepiej, wydaje mi się, że Fini czuła taką frustrację, że Chloe nie chce się z nią bawić, ale teraz już fajnie, ale gdzieś tam cały czas trzeba tego pilnować, żeby, no nie wiem, jak się Fini zachowa, bo jednak to jest mały piesek i bardziej się boję o to, że podczas zabawy mogłaby zrobić jej po prostu krzywdę. Na razie fajnie, bawią się zabaweczkami, piją, jedzą, Fini cały czas bacznie obserwuje, a Chloe się już tak rozchodziła, że już była w Leny pokoju, w łazience, wszędzie, więc chodzi i nawet zaczepia Fini, więc fajnie. Tyle, co mi się uda nagrać dzisiaj, to wam pokażę. Tak to pewnie będziecie widzieć na filmach. Co Fini? A tu Chloe? Myślę, że mogę już ci zdjąć te szelki, co? Że już nic nie zrobisz szalonego. Co? Ruda? Zabrała ci zabawkę, Chloe? Dobra, ogólnie już jest lepiej, bardzo lepiej. O, Chloe sobie Fini, a ty gdzie mi uciekłaś? Chodź tu do mamy, chodź tutaj. Uważaj na nią, bo ją zdeptasz. Tulisz się? Chodź. Nie, jest mega już spoko. Fini w ogóle już nie zaczepia jej tak agresywnie, że tak powiem. Tak, Fini? A Chloe ma chill i sobie... Chloe, kto tutaj odpoczywa? O, zmęczona jestem. Tyle wrażeń w ciągu dzisiejszego dnia. A Fini gdzie? Fini tu? Chodź tutaj, Fini, do mamy. No chodź.
Można iść z nimi na spacer.
No, zaraz pójdziemy na spacerek. No, Chloe pójdzie bez smyczy, bo jutro trzeba iść, bo ona jest tak drobniutka, że no, będziemy musieli, nie wiem, czy dopasujemy w ogóle jakieś szelki na nią. Pójdziemy na spacer i mam nadzieję, że teraz na spacerze już Fini tak nie będzie szczekać, ani nie będzie chciała tak gonić, wiecie, bo Chloe się może tego jeszcze troszkę bać. Ale mam nadzieję, że za kilka dni już będzie tak w ogóle sztosowo. Weźmiemy was ze sobą na spacer, to zobaczycie, czy się udało. O, nie dadzą pospać. O.
Już się ściąga.
O, i poszło dalej spać. Zapomniałam wziąć aparatu. Fini chyba, ona już tak ma, ona na spacerze musi szczekać tak, więc dogrywamy sobie.
Na telefon ma.
O, ktoś idzie. O, Fini już na człowieka, już człowiek. Chloe, Jojciuś. Co to jest Fini? Gdzie jest Chloe? Chloe?
Ale
O, cześć, kto to przyszedł? Chodźcie. Idziemy, bo człowiek idzie, człowiek idzie i jak człowiek idzie, Fini będziesz czekać. Chloe! A Fini czeka? Czekasz? Chloe, idziesz do domu. Gdzie to jest pies? O, ej, patrzcie, ona na nią czeka dosłownie. Co to za mokry piesek? Chloe ma starą sukienkę Fini, ale jest... Co, ciuchy twoje już ci zabiera? Już to jest za małe. No, ale jest na nią za duża, ale chciałam tak sobie ją ubrać. Zobaczę, czy da się ubrać, ale ona sobie śpi. Ona ma spanko. Ten pies cały dzień śpi. Tak więc poznaliście naszego nowego członka rodziny. Jak gdzieś tam mówiłam wam mniej więcej, bo nie chciałam zdradzać wszystkiego. Kilka osób się zorientowało, kilka osób myślało, że to Fini jest w ciąży. Czekamy dalej na rzeczy z Royal Puppy. Mam nadzieję, że przyjdą ładne. Teraz będę mogła już zamówić jej szeleczki pod wymiar, ale chyba będę musiała takie indywidualne zamawiać, bo no jest mega, mega drobniutka i była w ogóle najmniejsza z całego miotu, więc nie jest dla mnie słodziaśna. Tutaj Fini sobie na łóżku, tak? Co tam jesz?
Już coś szami Fini. No więc myślę, że noc będzie spokojna, tylko że Chloe dzisiejszej nocy będzie na pewno u Leny w pokoju, bo jednak na noc wolę nie zostawiać ich razem, jak my śpimy, bo nie chcę, żeby tam, wiecie, Fini zrobiła krzywdę. Mimo że jej ufam, to wolę zachować dystans między nimi. Tak jak jestem ja, to może sobie biegać z nią, ale jak będziemy spali, wiecie, przy zabawie może naprawdę stać się wiele niefajnych rzeczy, więc nie chcemy tego. Trzeba pilnować. Trzeba pilnować, żeby ona tam do Fini, ona cały czas podchodzi do Fini misek. No nie chcę, żeby tam Fini ją gdzieś zaatakowała, tym bardziej Fini ma troszkę inną karmę, mimo że dzisiaj wsypałam jej trochę tego dla juniorów, bo musiała, jak widziała, że tutaj jest coś innego. Chciałam powiedzieć, że z króliczkiem na razie się zapoznawała przez kraty, ponieważ jak mówiłam, nie wiem czy na YouTubie na pewno, ale mówiłam na live'ach, że mój króliczek ma teraz taki okres, jakby to ładnie nazwać, że bardzo, bardzo podobają mu się psy i bardzo na Fini skakał, dlatego też musi zostać wypuszczany, a Fini zamykana, albo jak wychodzimy z Fini, wtedy on sobie może biegać po domu. No niestety tak to będzie wyglądać dopiero jak go wysterylizujemy. Mam nadzieję, że zrobimy to jak najszybciej, w sensie, że będzie można zrobić to, bo jest jeszcze mały i wtedy podobno ma się wszystko uspokoić i mam szczerze taką nadzieję, bo fajnie było, jak się ganiał z Fini w kółko z zabawkami, no jak taki piecho był. I co, na ten moment chyba kończę ten odcinek, bo jest dosyć późno, jestem zmęczona. Wszyscy chyba jesteśmy dzisiaj zmęczeni, bo mieliśmy taką ciężką noc. Mati to spał w ogóle 3 godziny, bo wrócił późno z pracy, a o 6 rano już wstawaliśmy. Wrócę do Was jeszcze zaraz z pozdrowieniami, bo w każdym odcinku pozdrawiam 5 osób, a jeżeli Ty chciałbyś bądź chciałabyś zostać pozdrowiony w kolejnym odcinku, wystarczy, że skomentujesz ten film tutaj na dole, a być może wybiorę właśnie Ciebie. A w dzisiejszym odcinku chciałabym pozdrowić Amelkę i Nikolę. Chciałabym pozdrowić również Monikę, również przysyłam pozdrowienia Madzi i Lence. I na sam koniec chciałabym pozdrowić jeszcze Agnieszkę. I pozdrawiam oczywiście wszystkich moich widzów i dziękuję za obejrzenie tego materiału, ponieważ jest to dla mnie taki dosyć ważny film. Mam też taki film, jak 2 lata temu jechaliśmy po Fini, teraz mamy już drugiego psiaka. Na tym koniec. No, dajcie znać, czy chcecie więcej filmów, w których pojawi się Fini i Chloe. I jeżeli takie odcinki Wam się podobają, zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie o subskrybowaniu tego kanału, żeby być na bieżąco, wpadajcie na kanał do tej tutaj Lenki. Na tym momencie z Wami żegnam, widzimy się jutro. Pa!